Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z Chłopaki nie płaczą, remake'u Let's Playa z roku 2011? Coś w tym stylu. Także jedziemy sobie dalej z naszym tutaj Let's Playem. Ten koleś już z nami chciał chyba pójść. No nie, tak mi się wydaje, że teraz już z nami pójdzie bez żadnego problemu. Chyba. No także, ziom drugi siema.
Widzę, że jednak jesteście całkiem do rzeczy. Skoro chciało wam się opatrzyć zioma, to chyba mogę wam zaufać. No dobra, oka. Pójdę do dziadka i sprawdzę, o co bie. Ale jak to jakaś ściema, to lepiej uważajcie, ja tu wszystkich znam. Dźwiedzia, małpę i starszego Filona, to są wariaci, człowieku. Więc wiecie.
Dobra, dobra, idź już stąd.
To miała być groźba? Nie wiem. Ciekawe. Raczej gangsterzy się tego nie boją.
Panowie, jak wam się udało odnaleźć mojego wnuka?
No wie pan, to kwestia dedukcji po prostu.
Dziękuję wam bardzo, panowie. A ty idź, szoruj do tamtego tira i weź sprawdź, czy nie trzeba tam kół, aby wymienić.
Dobrze, dobrze, już idę.
No taki chyba gimbus, nie? Typowy. <laughs> Tak mi się wydaje.
Oczywiście, teraz możecie już panowie zostawić tutaj samochód.
Aha, to miejsce jest, tak?
No i super.
Nagle się miejsce zwolniło. To nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu, nie ma problemu. A sprężyna jest mi potrzebna, bo nie pamiętam.
Po co miałbym zabierać tę sprężynę?
Aha, czyli nie. Dobra, luz.
Ten typ po drugiej stronie monitora chyba cię obraża, Fred.
Wcale nie!
Myślisz? Ty! Odczep się!
Sorry, sorry, nie moja wina, to tylko myszka. Ręka mi powędrowała niechcący, nie, spoko, stary. Bądźmy przyjaciółmi. Gdzie mi się teraz odblokowało coś nowego? Okolice kościoła. No to możemy tam wbić w sumie, zobaczyć, co to za lokacja nowa jest. O, jakaś pani na drugim planie. O!
O ja!
Uuu.
Alleluja! Czyżbyś przestał we mnie wierzyć, Fred?
Nie, no gdzie tam? Nic z tych rzeczy.
Widzę, żeś dobył kompana z lochu. To mnie cieszy.
Dlaczego?
Dlaczego? On pyta dlaczego? Ano dlatego, że czeka was zadanie zgoła niebagatelne. Zadanie, które przekraczać zdaje się możliwości ziemskich sił stojących w obronie porządku i religijności.
Ryzyka?
Naszego pana to dręczy, tak, tak, on dał mi siłę. Zwiedziliście blokowisko, więc pewnie wiecie, co jest plagą tego miejsca. Wszyscy o tym mówią. Musicie, niczym współczesny Dawid, stanąć przeciwko baronom narkotykowym. To oni winni są wszystkiego. To oni sprzedają młodym to, co najgorsze. To oni zasiali nasienie diabła pośród tych ludzi, a nasz pan tego nie pochwala. O nie! Nasz pan tego nie pochwala!
Tylko nie zesraj się, gościu, spokojnie.
Bóg zsyła na ziemię swojego posłańca, który każe nam zlikwidować dwóch dealerów?
Poza tym każdy od czegoś zaczyna.
Fred, czy mam przypomnieć ci perspektywę cierpień wiekuistych? Czy mam przypomnieć ci, co czeka tych, którzy odwrócili się od Pana?
Nie, nie, już zabieramy się do roboty. A co dokładnie mamy robić?
To właśnie owi baronowie. Al-Kadach-Serik, czyli właściwie bardzo groźny terrorysta, obywatel...
O, Arab.
I ten, o czym to ja? Aha, jest jeszcze lokalny rekin narkotykowego biznesu, znany w przestępczym ćwierćświatku jako Złe Oko. Oto szatańskie pomioty, zrodzone w pierwotnym grzechu babilońskiej nierządnicy.
Powaga?
Proszę mi nie przerywać! Wy musicie zlokalizować ich kryjówkę, wytropić niczym lisy i musicie wystawić tych bandytów policjantom. Ja zajmę się resztą i sprawię, że odpowiednie służby będą w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu. Panu niech będą dzięki!
To niemożliwe. Jak chcesz tego dokonać, co?
Normalnie. Mam taką moc. Dostałem ją od Stwórcy. Alleluja!
A czy tobie nie wydaje się to wszystko trochę naciągane?
Tylko pamiętajcie, będziecie musieli niepostrzeżenie zniknąć z miejsca, gdzie będą pojmani gangsterzy. Z waszą reputacją nikogo nie przekonacie, że byliście tam przypadkowo. Poza tym, Fred, pamiętaj, że ty oficjalnie nie żyjesz. Pan jeszcze nie zadecydował o twoim zbawieniu.
To tak wygląda czyściec, tak?
Zaczyna mnie to coraz bardziej niepokoić.
Nie musisz tego mówić. Pomyśl, jak ja to wszystko odbieram.
Na waszej mapie zaznaczyłem kilka miejsc, które powinniście odwiedzić. Odwiedzić, by nieść nam słowo Pana. Chwalmy Pana!
Amen.
Centrum handlowe, liceum, opuszczony plac na skraju blokowiska. Nie napracowałeś się, przyznaj się.
Nie oceniaj dnia przed słońca zachodem. To dzieło mistrza chwali.
A co się stanie, jak już się uporamy z tymi od narkotyków?
Wtedy zakończy się twoja misja próbna i wyruszycie na północ, do Raciborza Zdroju, gdzie będę na was czekał. Tam przekażę wam wasze właściwe zadanie. Zadanie od Boga!
Racibórz Zdrój, zadanie od Boga.
Jasne.
O mój Boże, jak się nazywają ci gangsterzy? Al-Kadak Sherik i Złe Oko? Kurde, jak się dobrali. Baran i debil, normalnie dobrali się w taki duet. <laughs> Trzeba będzie ich wkopać tak naprawdę. Ja wiem, jak to będzie wyglądało, pamiętam, jak to szło w ogóle. Także spokojnie. Miejmy nadzieję, że wszystko potoczy się tak jak wtedy, w sensie nie zapomnę niczego w międzyczasie. Dobra, gdzie by tu najpierw pójść? Sklep płytowy, centrum handlowe, tu. Czy gdzie najpierw? Tak się w sumie zastanawiam. Centrum handlowe na początku zobaczymy. Nie pamiętam dokładnie, gdzie się najpierw szło, ale zaraz będę pewnie wiedział. Ale młodzików, ale gimbusów! Przepraszam, jeżeli kogoś uraziłem tym stwierdzeniem, ale nie wiem, czy wiecie, ja mianem gimbusa nie określam ludzi, którzy chodzą do gimnazjum, ale ci ludzie, którzy są pieprznięci, tyle.
Mam tutaj wszystko. Od przykładowego RTV do przykładowego AGD. Coś mogę podać? Hmm?
Nie, dziękuję. Tak, tylko patrzę.
A to?
Jestem gangsterem, a nie złodziejem.
A jaka jest różnica?
To ten gość, co prowadzi sklep z elektroniką.
A mogę jeszcze raz, mogę wziąć to, kadłub, bo on jest mi potrzebny.
Czy szanowny na coś się może zdecydował?
Pan mi powie, po ile jest ta golarka?
A, niestety, nie jest ona na sprzedaż. Jest zepsuta, niekompletna w zasadzie.
A mogę ją mieć?
Nie ma jakiegoś sposobu, żeby mi pan po prostu dał tę golarkę. Ten fragment niedziałającej golarki.
Och, szczerze wątpię, proszę pana. Nie mógłbym dać panu przecież niedziałającej golarki. Dać, sprzedać, co za różnica. Chodzi o prestiż mojego sklepu.
Aha, czyli przede wszystkim prestiż, tak? No dobra, niech wam będzie. Licealiści. Co by to zrobić? Może pogadać z nimi? Licealiści to są oni bardziej na gimbusów wyglądają. No dobra, nie powiedzmy, że to są licealiści.
Jo, nietoperzowaty nawija jak elektryczny jaki. Nikt mnie nawijki typa, lolek.
E?
Cześć młodzieży, co tam u was? Może znajdzie się miejsce przy manetkach?
<laughs> Nie, no raczej nie ma bata, panie starszy. To nie dla melepetu.
Już wiem, co trzeba zrobić. Już wiem. Już wiem, już wiem, już wiem, już wiem. Ale najpierw jeszcze podejdziemy sobie tutaj w prawo. Pani Jola. To jest taka typowa pani, która sprzedaje w tego typu sklepach. No nie, taki typowy, no stereotypowa pani. Pogadajmy z tą panią Jolą.
Panowie, nie moglibyście zrobić czegoś z tą zgrają przed moim sklepem? No szyldu normalnie nie widać, że promocja i że ceny zniżkowe.
A z facetem ze sklepu z elektroniką pani rozmawiała? Bo to chyba jego sprawa.
Ale to faszysta.
Jak to?
No tak to. Faszysta jak malowany. Mówi, że dzieci to też ludzie i muszą się rozerwać. A ja mówię, że to faszysta, bo przez niego nie widać szyldu, że promocja. Ola Boga, ja zbankrutuję.
Ty, to jakaś wariatka.
Ale coś może uda się zarobić na jej specyficznym podejściu do życia. Mówię ci, grucha, żyjemy w wariackim kraju i wariackich czasach. Tutaj co drugi typ to debil. Życie w tym rejonie Europy rodzi, grucha, patologię. I w tym tkwi właśnie problem. Tu zawsze musisz się z kimś dogadać. Tu zawsze musisz sobie coś załatwić.
Dobra, jak rany, ile można marudzić, no. Odpuśćmy sobie, co, Fred?
Mhm, jeszcze tam może sobie pójdziemy. Tam coś ciekawego było chyba.
W oddali widać królestwo mrożonek, puszek i garmażerki.
Mogę tam pójść?
To dział spożywczy.
Nie, bo tutaj coś było takiego ciekawego, ale chyba póki co nie mogę tego... Nie wiem, czy tą scenę w ogóle ogarnę sobie, jak ja ją robiłem wcześniej, ale... To nie jest nic szczególnego, ale taka ciekawostka bardziej. Dobra, wiecie co trzeba zrobić?
Kuźwa, żem tylko wiedział. A, teraz można na mapie. No tak, dostałem lokację. Ale trzeba rapsów posłuchać, <laughs> żeby nauczyć się języku współczesnej młodzieży. Tak jest. To jest właśnie ta kwestia. Najpierw pogadamy sobie oczywiście z kolesiem od muzyki, panem Winylem.
Dzień dobry, dzień dobry. Nazywam się Jan Winyl i witam w moim skromnym sklepie.
Pieprznięty ten koleś jest.
Dobry.
Dobry.
Zaraz zobaczycie dlaczego.
W czym mogę pomóc, panowie?
Wie pan, w zasadzie to nie chcę nic kupić. Bardziej chciałem przesłuchać, co pan tu ma.
A, rozumiem, rozumiem. Pańskie zainteresowania muzyczne są na tyle rozległe, że nie wie pan, na co się zdecydować. Dobrze rozumiem?
No tak, coś w tym stylu, powiedzmy.
A co szczególnie? Jaki, że tak powiem, klimat zwłaszcza pana interesuje?
No, chodzi mi o to, czego teraz młodzież słucha.
A, tak, <laughs> hip-hop. Właśnie tak, hip-hop. To mi przypomina pewną anegdotę.
Dalej.
To jak, panie Winyl? Można przesłuchać te pańskie płyty?
Tak, tak, oczywiście. I nie ma problemu przecież najmniejszego. Wie pan, hip-hop przynajmniej z samego początku funkcjonował trochę na zasadzie jakiejś nowej kategorii wrażliwości muzycznej. Nowa forma. Młodzi artyści, którzy przecież nie byli emocjonalnie przygotowani na tak spektakularny sukces. A przygotowanie merytoryczne? Ba! Czymże jest dla nich staccato? Albo czy odróżnić są w stanie klawesyn od klawikordu? <laughs> Wątpię, wątpię, no. No ale z drugiej strony przecież William Coxon, wie pan, gitarzysta rytmiczny z Fungus Day, no też nie miał za sobą szkoły muzycznej, tylko lokalną politechnikę, na której uczył się mechaniki kwantowo-tachionowej i robotyki z elementami nekromancji. No.
No tak, to wspaniale, panie Winyl.
Nie powiedziałbym, wie pan, nie powiedziałbym. O, polski hip-hop nie przejął tak przecież do końca standardów zza oceanu. Bardziej możemy mówić o ekspansji gangsta rapu, który mówi przecież o tym, że nie jest tak znowu różowo.
Dlaczego? <laughs> Bo opowiada o tym, co go otacza. Tak właśnie, proszę pana. Taki, jaki jest świat, taki jest rap. No, czyli znany jest, proszę pana. Tak. A czyli o życiu młodego człowieka. Bez pieniędzy. Co gorsza jednak, no, w znacznej mierze bez perspektyw. Szare bloki, no, ci sami ludzie, no, codzienne problemy. No proszę zauważyć, jak rzadko pojawia się tutaj urzeczywistnienie mitu bogactwa. Ale proszę mi powiedzieć, gdzie ta nowa wrażliwość? Czy wyraża się tym, że można się kolegować z szampanem? To czy mam mówić dalej?
Nie, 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 stój, stój!
Bodajżeś zdech.
Słucham?
Ten dywan jak mech.
Nie da się ukryć, nie da się ukryć.
Panie Winyl, naprawdę bardzo chciałbym przesłuchać te płyty.
Jeszcze raz.
Tak, już podaję odtwarzacz. Z tym, że nie wiem, czy pan wie, ale według mnie to hip-hop, zwłaszcza polski, skomercjalizował się o wiele za szybko. Zanim jeszcze zdążył, powiedzmy, okrzepnąć. No młodzi ludzie wyrośli z jakichś tam składów, formacji, rozpoczynają teraz solowe kariery. No ale czy widać różnicę między ich pracami solowymi, a tym, co robili razem z kolegami? To w zasadzie wciąż to samo. Brakuje trochę dystansu. Z drugiej strony, doskonale rozumiem, że się chłopaki śpieszą. No, nie wiadomo, dla kogo jeszcze miejsca starczy na tym, już nie wiem, jakiego słowa użyć, no nie, panteonie.
A co do tego odsłuchania?
Musi pan zwrócić szczególną uwagę na wymowę polskich twórców. Ja nie twierdzę, że to wszyscy tak mają, ale wielu artystom udało się opanować sztukę mówienia z gorącym ziemniakiem w ustach. No, nie wiem, czy pan mnie rozumie, o czym mówię, ale chodzi mi o te całe... Hello, Zisiak, ja się potrafię się HWDP, pozdro moich ludzi, hello!
Rważysz mać no rany boskie, jak można tak p***ć od rzeczy.
O to mi chodziło, kiedy mówiłem, że ten koleś jest pieprznięty. Okej, już wiadomo.
Czekaj, teraz ja spróbuję. Panie Winyl, nalegamy. Czy można wreszcie zacząć przesłuchiwać te cholerne płyty?
Nie ma się co tak od razu denerwować, <laughs> ludzie kochani. No dobrze, oczywiście. Tak. Trzeba było powiedzieć tak od razu. No wie pan, ja bardzo lubię mówić o muzyce, o sztuce, w ogóle, zwłaszcza, często, bardzo.
Tak, a czy zwrócił pan uwagę na kasety w przecenie? Może znajdzie pan tam coś dla siebie? No proszę spróbować, jak będzie pan miał na to ochotę. No, mamy bardzo szeroki asortyment. Szereg składanek metalowych, chillouty takie w sam raz na zrzut. Dużo bardzo tłustych bitów, a do tego całe mnóstwo klasyki. No i byłbym zapomniał o wspaniałej kolekcji muzyki barokowej. To prawdziwa perła. No, 17 płyt kompaktowych lub 19 kaset po cenie, która wprawdzie może zdawać się nieco wygórowana, lecz zapewniam, że...
Tak, oczywiście, ale później. Później! Na razie chcę przesłuchać to, co pan ma z polskiego hip-hopu. KPW.
Proszę, oto odtwarzacz. W środku jest składanka. Będzie miał pan odpowiedni przekrój przez style, wibracje. No, tak, ale to ja już może przestanę gadać.
No wreszcie. Zamknij rzesz ryj. Dzięki.
To jak? Słuchasz tego hip-hopu czy nie?
Nie no, co ty. Ja tam mam dość hip-hopu polskiego, jak na jedno życie.
I tu cię, Fred, lubię. Jesteś taki jak ja. Jeśli chodzi o gust muzyczny. Ja też polskiego hip-hopu nie uznaję po prostu. Jakoś tak. Nie, że jest zły. Nie mówię, że jest zły, bo wszystko, co osoba, to gust muzyczny, nie? Ale po prostu nie potrafię go słuchać. Nie, po prostu mi się nie podoba.
Dobra, mam już dosyć.
Ciężkie do zniesienia, nie? I teraz możemy wyjść z tego sklepu. Nic nie musimy tutaj kupować, nic nie musimy tutaj zbierać, nic tego tutaj nie potrzeba robić. Teraz to, co musimy ogarnąć. Wiem, że chyba większa część odcinka to było pieprzenie tego typa w sklepie muzycznym, ale ta gra taka jest. Dlatego sorry, ale <laughs> nie moja wina. A nie wpieprzałem mu się w słowa, bo i po co? W sensie, no, gadał, a że może ktoś tam chce posłuchać tego typa, chociaż pieprzył od rzeczy, no to posłuchał. <laughs> Reszta sobie przewinęła najwyżej. Nie mówiłem nic w międzyczasie.
Elo, czarnuchy, co jest? Pogrzejemy nieco w Tońka na rekordy, to od razu wyjdzie, kto jest mister.
No jak teraz umie gadać, nie?
Dobra, to dajesz, ziomboj.
Ziomboj? What the f...
Boks, ziom. Teraz pokaż mi normalnie, jak to się zawodnikiem kieruje, bo grałem w to na innym sprzęcie i niespecjalnie czaję sterowanie. Wiesz, o co chodzi?
Słowo. No dobra, to jest tak, że trapezem robisz obroty o 180. Rombem slajdujesz i w ogóle się ślizgasz. Lolo, wiesz, o co chodzi. Prostokąt zaś i gwiazdka. Nie zapominaj o gwiazdce, bo ona jest tutaj tak ukryta na tym padzie. No więc prostokąt i gwiazdka to jest mniej więcej to samo, co fioletowy i różowy w Clintendo. Zresztą poczekaj, pokażę ci, jak to się robi.
Oczywiście podróbki, nie? Konsol. Nintendo. No i inne znaczki. Niby znaczki z PlayStation, ale tak naprawdę inne. Co to jest w ogóle za gra, że wielka mrówka na ekran wchodzi? What the hell?
Udało ci się coś ogarnąć, czy nie? Grucha?
Ziomek, urodzony jesteś pro. Wystarczyło nauczyć cię klawiszy i wszystko poszło tak, że teraz ci nikt nie podskoczy, Lion. Respekt, yo!
To jeszcze w dzisiejszych czasach gra na automatach.
Ej, grucha, tam mają suszone przetwory, chodź, sprawdzimy.
Pewa lolo, tak mnie ta gra zmuciła, że od razu dostałem gastro.
Grucha, ja ciebie proszę, ty mów normalnie.
Znaczy, no to jest gra z przeszłości, można już powiedzieć, więc nie dziwne, że inna moda jest trochę.
Fred, ty głupku, to nie przetwory, tylko sztuczne potwory. Pluszowe misie w sensie.
A, to pamiętałem. No dobra, pani Jola.
Hej, panowie! Panowie!
No, co tam? Co tam, co chcesz ode mnie?
Co się stało?
Panowie, uporaliście się z moim największym strapieniem. Wreszcie mój szyld reklamowy jest znowu widoczny. A że jestem prawdziwą businesswoman, chciałabym zaoferować panom śliczny, promocyjny dres. Dla większego z panów raczej.
Wbrew pozorom dres się przyda. Chociaż ja dresu nie uznaję, w sensie <laughs> w dresach nie chodzę. Nie wiem, kiedy ostatnio miałem na sobie dres. W podstawówce? Tak, chyba tak. <laughs> Serio. Tak to w dżinsach chodzę, czy w jakichś krótszych spodniach, w zimę bojówki albo dżinsy i to tyle. To jest maksymalny rozstaw, zakres moich ubrań, nie? Nigdy dresy po prostu nie zdzierżę. Nie zdzierżyłbym, jakbym się w dresy przebrał, po prostu źle bym się w tym czuł. Nie wiem, jakoś tak po prostu.
Brawo! Właściwie rzecz ujmując, to nieźle panu szanownemu poszło raczej.
No, <clears throat> dziękuję uprzejmie. <clears throat>
Wiecie panowie, skoro tak bardzo panom zależy na tejże golarce, to ja ją panom dam. Za darmo. Na znak tego, jak bardzo podobał mi się styl pańskiej gry. Przy czym podkreślam, że jest to golarka niekompletna, ergo niedziałająca.
Spoko.
No cóż, dziękujemy bardzo.
Stary. Naprawię ją sobie. Mam nawet części. <laughs> Teraz możemy sobie zrobić coś takiego. Działająca.
To taka maszynka. Tyle, że do golenia.
Tyle, że do golenia. Nie zapominajcie, jest do golenia. Naprawdę, do golenia jest ta maszynka. Dobra. Teraz się trzeba zastanowić, gdzie mam dalej iść w zasadzie. Gdzie mam dalej iść? Sklep płytowy, nie wracam tam już nigdy. Ciekawe, czemu na mapie jest Rakowiecka. Przecież tam nic nie trzeba robić. W sensie nic tam nie trzeba zebrać, ani nic. Ciekawe. <clears throat> Centrum handlowe to tutaj, gdzie jestem teraz. Może teraz do szkoły. Nie będę się uczył, tylko zbierał informacje. Co to za goryl? To jest podstawówka, czy raczej gimnazjum? Chyba gimnazjum, nie?
Podstawówkę? Nie, nie wiem wreszcie w sumie.
Nie ma przejścia.
Ale ja tylko chciałem zobaczyć, jak wygląda szkoła.
Proszę się rozejść. Nie ma się czemu przyglądać.
Jak małpa wyglądasz, stary. Nawet masz ryj jak małpa. O, ziomek.
I co teraz, drogi Holmesie?
Widzisz, Grucha, to jest taka kwestia, której możesz nie pojąć, bo ja, poza tym, że jestem nieustraszonym gangsterem,
Nieustraszonym? A tak się kuliłeś przed facetem z brodą.
to inna jakby kwestia, Grucha. Musisz to zrozumieć. Zatem, poza tym, że jestem nieustraszonym gangsterem, opanowałem siłę perswazji, pewnego rodzaju krasomówstwa. Po prostu patrz, Grucha, patrz i ucz się.
Patrz i się ucz! Pogadamy z ochroniarzem jeszcze raz. Przekonamy go siłą perswazji.
Bo widzi pan, to jest tak, że ja szukam kolegi syna, który uczy się w tej szkole.
Doprawdy? A jak tenże kolega wygląda?
Pogrążasz się, chłopie.
No, jak?
No, taki wysoki z garbem, ta, właśnie, wysoki z garbem.
Dosyć charakterystyczny chłopak, nie?
No, ale ja pana i tak nie mogę wpuścić tak po prostu na teren szkoły.
To może się jakoś dogadamy w takim razie.
Jeszcze raz.
No, jak już mówiłem, wpuścić to ja pana nie mogę.
No tak, no tak. Doskonale rozumiem.
No, ale tak sobie myślę, że tego syna kolegi to możesz pan poszukać w kafejce internetowej. Wiesz pan, gdzie ona jest.
Jestem z panem upiornie szczery. Nie mam zielonego pojęcia.
To jest tak, że pójdziesz pan tą uliczką w prawo, a potem już prosto. Jak w mordę strzelił, aż do huśtawki. A wtedy to już tamtym, no, dreptakiem, jakieś 300 metrów i za skrzyżowaniem jest już kafejka.
Aha, dziękuję panu uprzejmie. Widzisz, nie zawsze trzeba się szarpać i wyzywać od pedałów.
<laughs> No wiem, spoko, ziomek, nie mów, to jest... Ja nigdy się nie szarpię i nie wyzywam od pedałów, spokojnie, bandytowóz.
Kurczę, co taki samochód jak ten może robić pod szkołą taką jak ta?
To chyba nie jest jakaś szczególnie elitarna placówka edukacyjna.
Pogadamy może z kimś. Halo?
Otwórz na chwilę to okno.
Szczekaj, Lolek.
Au?
Dobra, Lolek. A teraz zabieraj koleżankę i wynoście się stąd.
O ludzie.
To może ty weź grucha pójdź, co?
No co ty? Ja nie jestem samobójcą.
Dobra, spoko, nie? To nie, kurde, masz problem. <laughs> Nie, nie musimy z tym wozem nic zrobić, to też takie w sumie wypełniacz miejsca bardziej, można powiedzieć. Dobra, w tym miejscu zakończymy chyba. Mam nadzieję, że wam się gra tak samo podoba jak mi, albo przynajmniej podobnie tak jak mi. Podoba mi się ta gra, <laughs> można powiedzieć. Dla mnie naprawdę to jest taka nostalgia, bo kiedyś w to grałem i teraz też w to gram i ta gra jest nadal świetna, ale jest świetna. A po prostu nadal mnie tak samo cieszy, tak jak wtedy, jak przechodziłem i super. Okej. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.
Weź się w garść, man.